Aha. Kurde, balans. Oj, Jaś. Odbiory były do 15 listopada. Do 15 listopada odbiory. Zawsze to samo. Dwa auta po kukurydzę i jedno po pszenicy. Kurde, a w przyszłym tygodniu odwilżę. Dobra. Dojechało już drugie auto. Posypaliśmy, mam posypane przy wadze, wjazdy i tak dalej. Aczkolwiek już temu mówiłem, żeby nie wjeżdżał na pusto, na wagę, co teraz dojechał, ma wagę sportu, więc pustą, więc no wierzę, że to jest ta waga, jaka być powinna. Aczkolwiek no już teraz waga też jest posypana, wszystko jest, więc myślę, że nie powinno być problemu. To auto jest trochę, kurde, stare, w naczepie osi się nie da podnieść, więc cały czas na trzech osiach ona jedzie, też odciąża to auto. No i też, co by nie było, nie miałem do końca przygotowanego. Co prawda miałem mieć dzisiaj załadunek, ale miałem dostać potwierdzenie. Ten załadunek miał być z rana, potwierdzenia żadnego nie dostałem w piątek, więc doszedłem do wniosku, skoro nie ma potwierdzenia, to nie ma załadunku. A tu się okazuje, że ja nie dość, że będę miał załadunek jednego auta kukurydzy, to jeszcze doszedł załadunek drugiego auta do kukurydzy i dodatkowo jeszcze załadunek auta z pszenicą, które podobno też miało być w piątek zaawizowane. No, trochę to tak te awizacje u nas jakoś ciężko idą, no.
Nie wiem czym to jest spowodowane. Znaczy fajnie, że kurna rozsypałem. Że to w końcu ktoś przyjeżdża i odbiera. Natomiast no szkoda, że nie jest to robione tak, jak być powinno. O, tu już gołębie przyleciały, żeby dożarły. Ten kierowca już u mnie był, więc w teorii nie powinno być problemu z wjazdem. Dodatkowo jest ono posypane. Także myślę, że będzie git. Mam taką nadzieję. No, raczej jest ok. Dobra. Temu kierowcy dużo lepiej poszło, ale mimo wszystko, no jak jest ślisko, to za wiele się nie da. O, i luks. Tu już odebrane. Za chwilę jeszcze trzeba będzie jednego wciągać pewnie po pszenicę. Zawsze auto na pusto się ślizga po prostu. Ale takie wciąganie to nie problem. Oby tylko takie problemy były. Ach, dobra. Dobra, ostatnia łyżka. Taką dostałem informację. Tyle pokazuje tamta waga, czy jak to nazwać, na aucie. Kurde, jedną ręką to do dupy robota. A tam pszenica. Także o, jak nie jechali, to nie jechali, a jak jechali, to się zjechali we trzech. No, wypadaj. O, już pełno. O, także będzie połowa kukurydzy odebrana i połowa pszenicy. I zostanie jeszcze pszenicy część, 50 ton tego, co mam z kontraktu i 25 ton i 50 kukurydzy. Tak hardło pojechał, kurde. Ja to zawsze się boję zimą, że tak szybko biorą się za to. O. Ale elegancko pojechał tu przy hali. O, wie co robi. Znaczy widać, że kierowca obeznany. To od razu widać. To od razu widać. Wie, na czym to polega. I tu mam kolegę Piotrusia, przyjechał. O, elegancko. O, takie coś to mi się podoba. No i trzeci załadowany. Koparka też. O, jutro chyba kolejne. Zobaczymy, jak to się wszystko odbędzie. Mamy powtórkę z rozrywki.
Aha. Bez przedniego napędu. A tam już się ładuje pszenica. Tamtemu się udało wjechać. A tego się uda wciągnąć. I dzisiaj znowu trzy auta. Dwa po kukurydzę, a trzeci właśnie po pszenicę. Ale chłopacy ogarnięci naprawdę. Mimo wszystko, że on tutaj nie podjechał, no to tam nie jest jego wina, ale naprawdę, kurczę. Za kaczkę prawo jazdy nie zrobili. I pszeniczka jedzie. Jedno auto kukurydzy pojechało. Zaraz też wam parę słów powiem o kukurydzy, bo się okazuje, że jest lekka. Lekka i nie będzie tyle, ile liczyłem. No a ten ma idealnie. 39 900, tam 40, 60. O, 40 skoczyło, 80. Także idealnie załadował, można by powiedzieć. Łak, ten kurz odlatuje. No i ostatnie auto, tym razem z kukurydzą. Tak jak mówiłem, no nie będzie tyle kukurydzy, ile liczyłem. Natomiast też nie będzie tak źle, jak myślałem. Zaraz zobaczymy, jak on tu wjechał. Ale będzie dobrze. Jest git, elegancko. Jest elegancko. Ten będzie też mnie pełen. 36 560. W końcu kukurydza wywieziona, więc zrobiło mi się miejsce. O, psy się dobijają do hali. Zrobiło mi się miejsce w chlewni, więc będę mógł w końcu nawozy poprzekładać i pochować sprzęt, resztę sprzętu, które, no, cały praktycznie sprzęt, który jeszcze stoi na dworze, jest zaśnieżony. Chyba poczekam, aż przyjdą te odwilże, które są zapowiadane i no, ten śnieg pospada z tych wszystkich maszyn, wtedy sobie je wstawię. I małe jeszcze podsumowanie tego, co wyjechało. Tak jak wspomniałem, nie było 100 ton, tam chyba wyjechało coś koło 96 ton, ale zupełnie zapomniałem, że wcześniej sąsiadowi jednemu 4 tony sprzedałem, potem jeszcze jeden wziął tonę, potem ktoś tam dla bydła wziął chyba z 1,5 tony, ja chyba ze 3 tam tony czy 2 tony zużyłem, także ponad te 100 ton było, plus to, co było wcześniej sprzedane. Czyli tam się troszeczkę w tych swoich szacunkach kopnąłem, tam chyba ja zakładałem, że było chyba z suszarni 10,5 tony i to nie będzie po wysuszeniu suchego ziarna, a to nie będzie 10,5 tony, będzie mniej. Także troszeczkę wyszła ta średnia, te suszenie wyszło gorzej niż ja liczyłem, więc ten Trochę już się mieszam, bo już, kurde, powiem wam, że drugi dzień takiego trochę zapierdzielu. Niech zbiorę myśli. Ekonomicznie wyszło to gorzej niż ja wcześniej tam liczyłem. Niedużo, bo niedużo, ale jednak. Jednak wyszło gorzej. I w ciągu 2 dni tam powiedzmy wyjechało 100 ton pszenicy. Widzicie? 100 ton kukurydzy, 50 pszenicy, a dodatkowo jeszcze świnie pojechały, 30 sztuk pojechało tam do Animexu. Nawet w sumie nie wiem, do Animexu, tak, do Animexu. Cenę, wiecie co, ja wam powiem, bo to poubojowo. Miało wyjść w przeliczeniu na wagę żywą tam gdzieś 7,60, 7,70, to było 9 ileś WBC. Trochę duże pojechały, bo średnia wyszła 130 kg, więc boję się, że trochę na mięsności utną. I teraz właśnie sobie jeszcze robiłem jakieś tam takie porządki, żeby poprzeganiać te świnie i tak dalej, i tak dalej. Trochę też tam inne roboty były i tak w sumie już jest dosyć późno. Niby zima, zima, mniej zajęć, a jednak zawsze coś się tam znajdzie. Także to, co było podpisane miałem, zostało wywiezione w końcu. A kukurydza, tak jak wspomniałem, 740 netto. Znaczy nie wspomniałem, kiedyś tam mówiłem. Pszenica paszowa, bo to teraz sprzedawałem pszenicę paszową, ona już była dużo wcześniej podpisana, ona chyba była w październiku podpisywana. Miała, tak jak mówiłem, do połowy listopada wyjechać po 800 chyba 25. Tak mi się wydaje. Trochę żałuję, że podpisałem tylko 50 ton, nie więcej, no ale jeszcze jakieś tam 100, 125 ton powinno być pszenicy. Teraz to, z czym zostałem w domu. Ponad 100 ton pszenicy, ponad 20 ton owsa i ponad 10 ton rzepaku. Bo tam mam kilkanaście ton, ale to jeszcze tam znajomy przywiózł, żeby jednym, no Piotrek, żeby jednym kursem zawieźć to wszystko, sprzedać. On tam z kilkoma tonami nie będzie jechał. <clears throat> Ja też zupełnie o tym zapomniałem, jak mówiłem wcześniej, więc mojego rzepaku tam jest, no może kilkanaście ton, 11, może 12, plus tam kilka Piotra. No i mam to zboże paszowe, no ale wiadomo, zboże paszowe to jest na paszę i powiedzmy magazyny są puste, licząc tego, także nie będę się martwił o jakieś tam wywozy wiosną, chociaż no nie powiem, że takie wywozy zimą mi się podobają, chociaż mimo wszystko poszło i tak dobrze, bez żadnych ekscesów. To, że musiałem 5 aut wciągnąć, to wiecie, to tam na pusto, to lineczka cyk i tam idzie, więc spoko, ale ogólnie poszło fajnie, kierowcy bardzo w porządku, wyrozumiali. Powiem wam, że dawno nie, chociaż nie, w sumie ostatnio mam szczęście do kierowców, nie mogę powiedzieć. I kierowca, który przyjechał też po świnie, też bardzo, bardzo w porządku, także fajnie poszło i w sumie z tego jestem zadowolony. I to tyle, trzymajcie się, cześć.